Przejdziemy teraz do omówienia kwestii związanej z wystawianiem i wysyłaniem faktur, czyli tak naprawdę do tego, co nas najbardziej interesuje w kontekście komunikacji z krajowym systemem e-faktur. Tak jak na wcześniejszych prezentacjach było już wspominane, tutaj całą tę komunikację mamy zdefiniowaną na liście wystawionych dokumentów. Mamy tutaj dodatkowy rząd klawiszy, który jest umieszczony na samym dole. Wcześniejsze klawisze to są dobrze Państwu znane opcje związane z jakby poprawianiem, usuwaniem, podglądaniem, drukowaniem, jakby takie standardowe zarządzanie danymi, które mamy w bazie danych. Natomiast ten kolejny, ostatni rząd właśnie jest związany z logowaniem się, czyli jakby rozpoczynaniem sesji z KSeF-em, sprawdzaniem statusu sesji, wysyłaniem faktur, pobieraniem UPO, sprawdzaniem informacji dotyczącym właśnie jak przebiegała komunikacja w stosunku do wysłania danego dokumentu. Możemy sobie sprawdzać status faktury, pobierać faktury, sprawdzać odpowiedź z KSeF-u, czyli taką jakby odpowiedź na naszą komunikację, którą inicjujemy, tak? Oczywiście jest to taki bardziej tutaj kwestia diagnostyczna, ale no, gdyby coś było nie tak, gdybyśmy nie mieli łącza sprawnego, serwer by nie był dostępny, no to w takich też diagnostycznych odpowiedziach dowiemy się, dlaczego na przykład nie udało nam się skomunikować z KSeF-em. No i tutaj mamy jeszcze listę sesji, czyli tak jakby naszych połączeń, które na przestrzeni jakiegoś tam czasu będziemy wykonywali z serwerem. Jeżeli chodzi o kwestię związaną z tworzeniem faktur, to tutaj no nic się nie zmieniło, tak? Musimy po prostu wybrać jakiś sobie towar z bazy. Oczywiście sposobów na wybranie tego towaru, jak Państwo dobrze wiecie, jest kilka. Możemy to zrobić właśnie myszką poprzez wskazanie tutaj tej kartoteki. Podajemy ilość, podajemy cenę ewentualnie, jeśli by się miała zmienić, tutaj do edytora klikamy, towar nam się tutaj pojawia. Tutaj możemy sobie uwidocznić jeszcze te dodatkowe opcje, właśnie takie bardziej szczegółowe, pokazujące parametry kartoteki. Towar możemy też dodać tym klawiszem, możemy użyć skrótu klawiaturowego Alt-W, bo mamy tutaj literkę W podkreśloną, jeśli wolimy operować klawiaturą.
Możemy przechodzić Enterem, tak, też dodamy towar. Możemy tutaj w tym polu sobie wpisać na przykład TOW, Enter i przechodzimy na listę. Oczywiście gdyby tych towarów było więcej, to również tutaj kontynuujemy wyszukiwanie, dajemy Enter, Enter i towar został dodany do edytora. No i w najprostszym przypadku wybieramy jeszcze tylko naszego kontrahenta. Pozostałe dane wiadomo, że są opcjonalne, typu komentarze, formy płatności. Tutaj przypominam, że jeżeli chcielibyśmy robić fakturkę na przykład przelewową i chcielibyśmy, żeby ona się skutecznie do KSeF-u wysłała, no to musimy w konfiguracji mieć zdefiniowane dane naszego konta prawidłowo tak, żeby ta fakturka poprawnie się zwalidowała. Zapiszemy sobie ten dokument. No i w tym momencie na liście wystawionych dokumentów mamy dwie fakturki. Tutaj widzimy, że też program graficznie będzie nam oznaczał dokumenty. Będziemy mogli dzięki temu tak jakby zobaczyć status wysłania dokumentu do KSeF-u. I po lewej stronie przy numerze faktury jest taki w tym momencie biały kwadracik. On będzie biały w momencie, gdy faktura nie będzie wysłana. Będzie żółty, jeśli fakturę wyślemy, ale nie mamy takiej konkretnej odpowiedzi, co się z nią stało, czy została przetworzona poprawnie, czy odrzucona. To taki stan nieustalony będzie właśnie kolorem żółtym. Następnie zielona, jeśli będzie wszystko w porządku, jeśli zostanie przyjęta przez KSeF, i czerwona, gdy zostanie odrzucona. No i tutaj, jeżeli sobie najedziemy na dany dokument, to też, tak jak Państwo widzą, w takim dymku mamy taką informację podstawową, czyli numer dokumentu, tak, i tu widzimy, dokument nie był jeszcze wysłany do KSeF. To możemy sobie, mamy dwa dokumenty, możemy się zalogować. Tutaj zobaczmy sobie, mamy w tym momencie serwer testowy ustawiony, mamy KSeF 2.0, mamy schemę taką trzecią, czyli najnowszą, logujemy się certyfikatem i jeszcze nie mamy sesji rozpoczętej, token jest nieaktywny. Zalogujmy się zatem do KSeF-u.
Sesja została utworzona. Tutaj na pasku statusu zawsze mamy wyświetlane informacje dotyczące jakiejś tam wykonywanej operacji, tak? Czyli na przykład jeżeli w tej chwili logujemy się, otwieramy sesję, no to widzimy, czy udało nam się tą sesję zainicjować. No i jeżeli tak, no to tutaj widzimy też informacje takie podstawowe, czy były wysyłane już jakieś faktury, jeśli tak, to ile z nich jest poprawnych, ile błędnych, do kiedy ta sesja będzie trwała. No i chcąc wysłać fakturę do KSeF, zaznaczamy dany dokument, klikamy wyślij i sprawdzamy tutaj informację na tym pasku. Widzimy, że trwa sprawdzanie faktury, faktura jest wysyłana i od razu mamy błyskawicznie odpowiedź, że faktura została przyjęta, ma nadany numer KSeF. Numer KSeF to jest taki dodatkowy identyfikator, który bardzo precyzyjnie określa dokument. On oczywiście nie może się powtórzyć, tak jak Państwo tutaj widzą, tu jest NIP, później mamy datę, no i taka część właśnie ewidencyjna numeru. Proszę zobaczyć, tutaj mamy znacznik wysłania na zielono, czyli fakturka została wysłana, a przy polu data wystawienia mamy też tutaj znacznik zielony, kółeczko, które mówi nam, że faktura została wysłana w trybie online, czyli takim prawidłowym. No i oczywiście, jeżeli tutaj sobie ustawimy się na tej fakturce, widzimy też, że mamy wszystkie informacje takie podstawowe pod ręką, czyli data wysłania, mamy kod procesu, mamy opis procesu, numer KSeF i widzimy, że faktura jest w trybie online. Ta druga fakturka jeszcze nie jest wysłana, no to możemy ją od razu w tej samej sesji wysłać. Czekamy na przetworzenie i mamy tutaj, widzimy też skutecznie wysłany dokument. Dobrze, czyli mamy dwa dokumenty. Jakbyśmy sobie w tej chwili sprawdzili status sesji, proszę zobaczyć, mamy faktury wysłane dwie, poprawne dwie, błędne 0. Tak, nasz token sesyjny tutaj jest jeszcze ważny przez 12 minut.
Cała sesja od momentu jej zainicjowania może być ważna przez 12 godzin. Token jest ważny przez 15 minut i w momencie, gdy jego czas ważności będzie poniżej 5 minut, to wtedy program automatycznie go odświeży na kolejne 15 minut. Także tutaj użytkownik nie musi nic wykonywać, żadnych czynności. Aplikacja sama będzie sobie dbała o to, żeby ta sesja była przedłużana. W momencie, gdy chcemy się wylogować, no to oczywiście świadomie to możemy wykonać. Natomiast jeżeli chcemy mieć tą sesję cały czas aktywną, może to jakby być w gotowości, tak, że w momencie, gdy wystawimy kolejny dokument, będziemy go mogli od razu wysłać.